Cześć, ja jestem Rudi, a dzisiaj wam pokażę dzień z życia Seekera.
Back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pocket till I get back.
Jej, jestem sianem. Gdzie by się tu schować? Gdzie? Hmm. O, tutaj. Jej. <laughs> Nikt mnie nie znajdzie. Oby. Mam nadzieję, że mnie tutaj nikt nie znajdzie. Oby. Okej, jest pusto. Okej, fajnie. O nie, Seeker! Co ja teraz zrobię? Kurczę. O nie, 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 o nie, muszę uciekać. O nie. Proszę, nie zabijaj mnie. Kurczę mać. Gdzie? Gdzie? O tutaj. O tu, tutaj, okej. Okay. No tam może. Szybko pobiegnę tam. Zdążę. I... O nie, o nie, o nie. O nie, znaleźli mnie. Nie, proszę. Nie. Gdzie ja jestem? No to szukamy ich. Jej. Aha, tutaj byłem, spoko. Gdzie oni mogą być? Tu nie. Tu też nie. Ech. Tam nie. Okej, tam musi być czysto. A może tu? Nie. A może tam? O nie. Co? A może tam ktoś jest? Ej, wyłaź! Wyłaź stamtąd! Znalazłem cię, wyjdź! Tu jest, panowie! Tu jest! Tu jest! Cholera. Jak go tam ściągnąć? Może będzie tu, gdzie ja byłem? Nie, nie ma. O, jest, biję go. Bij, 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 bij. Tak, tak, tak. Giń, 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 giń. I jest. Złapany. Gdzie oni mogą jeszcze być? No ej, gdzie jesteście? Więc to by było na tyle. Cześć.